Opolskie. Migranci ukrywali się w choinkach na święta Opolskie. Imigranci ukrywali się w świątecznych choinkach. Trzech Afgańczyków, którzy nielegalnie wjechali do Polski z Czech, zostało zatrzymanych przez funkcjonariuszy Śląskiego Oddziału Straży Granicznej. Cudzoziemcy byli ukryci w transporcie świątecznych choinek. Cudzoziemców ukrywających się w ciężarówce ze świątecznymi choinkami znaleźli policjanci z Brzegu Opolskie. Wezwani na miejsce funkcjonariusze Straży Granicznej zastali trzech mężczyzn bez dokumentów uprawniających do przekroczenia granicy. Podczas prowadzonych czynności wyjaśniających, w obecności tłumacza, potwierdzono afgańskie obywatelstwo i dane osobowe zatrzymanych mężczyzn. Wobec Afgańczyków wszczęte zostały postępowania administracyjne zmierzające do wydania decyzji zobowiązujących ich do powrotu. W związku z popełnieniem przestępstwa polegającego na nielegalnym przekroczeniu granicy R P przy użyciu podstępu wobec Afgańczyków wszczęto postępowanie karne z artykułu dwieście sześćdziesiąt cztery paragraf dwa Kodeksu Karnego, poinformował Mościcki. Cudzoziemcy przyznali się do zarzucanego im czynu i w uzgodnieniu z prokuratorem poddali się karze sześciu miesięcy pozbawienia wolności w zawieszeniu na dwa lata. Do czasu opuszczenia granic Polski cudzoziemcy zostali umieszczeni w strzeżonym ośrodku.